Dzień dobry, witam Państwa i zapraszam Was na kolejny odcinek programu Zapytaj Burmistrza, a w tym wypadku burmistrza Karlina. Dzień dobry, witam Pana.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie burmistrzu, czy jest Pan gotowy na kolejną serię pytań?
Jak najbardziej. <laughs> Mam nadzieję, że będę potrafił odpowiedzieć.
Więc temat dalej węgla i czy dystrybucja węgla już ruszyła w Karlinie?
Pierwsze tony, że tak powiem, do naszych mieszkańców trafią w najbliższą sobotę w godzinach otwarcia PSZOK-u, to jest godziny bodajże 8:14. I w następnym tygodniu, a warto przypomnieć, że PSZOK jest otwarty w poniedziałki, środy i właśnie soboty w określonych godzinach i w tych dniach otwarcia PSZOK-u ten węgiel będzie wydawany. W czwartek o godzinie 8, bo dostaliśmy już takie zielone światło z Węglokoksu, to jest ta firma, u której my będziemy zakupować ten węgiel. O godzinie 8 pierwszą partię 25 ton odbieramy i myślę, że no tam po godzinie, może po dwóch godzinach już czwartek będzie na placu składowym, a tak jak powiedziałem, wydawanie zacznie się w sobotę.
A czy doszły już finanse na wypłacanie dodatku węglowego, te dodatkowe dla osób, które już czekają ponad 2 miesiące?
No to warto powiedzieć, że to też nie chodzi tylko o środki na dodatek węglowy, tak, ale na te wszystkie pozostałe nośniki energii, którymi zaopatrujemy się w ciepło, to drewno, pelet, gaz LPG bodajże chyba tam jest dofinansowywany. I te środki no, przychodzą do nas niestety w ratach. Mamy wydanych, jeżeli mówimy o samych decyzjach węglowych, to jest ich około 700 wydanych, pozytywnie zweryfikowanych wniosków, a do tej pory mogliśmy zaspokoić tylko 350 osób. Ponad milion zostało już wypłacone. No i czekamy na kolejne transze środków z budżetu państwa od pana wojewody. To jest tak, że jak przychodzą środki, to my albo w tym samym dniu zaczynamy, no opieka społeczna właściwie, tak, zaczyna wypłacać albo następnego dnia, więc tu nie ma ani chwili zwłoki, jak tylko środki się pojawią. Więc ja myślę, że no, trudno nam też określać, do kiedy wypłacimy wszystkim te należne pieniądze, bo to nie zależy od nas, tak? Czyli czekamy po prostu na każdą transzę też jak na zbawienie, bo wiemy, jak bardzo mieszkańcy również czekają na te środki i że to jest dla nich duży problem.
Czyli tutaj otrzymają wszyscy mieszkańcy, którzy złożyli deklarację,
I których wniosek został prawidłowo zweryfikowany.
a czy wszyscy mieszkańcy otrzymają węgiel, ci co złożyli deklarację, czy taki tonaż jest wystarczający?
Wszyscy dostaną ten węgiel. To jest tak, że ze wstępnych deklaracji mieszkańców, tak, no, dla przypomnienia, 700 wydanych pozytywnie decyzji na węgiel, dodatków węglowych, natomiast osób, które wstępnie, powtarzam jeszcze raz, ustnie zadeklarowały chęć pozyskania tego węgla, to ten wolumen opiewał na około 150 ton, czyli niespełna 200 osób, czy poniżej 150 osób, bo niektóre na przykład chcą jedną tonę, drudzy chcą półtorej tony, czyli mniej jak 150 osób zadeklarowało chęć otrzymania tego węgla, a na dzień wczorajszy, czy nawet jeszcze dzisiejszy z rana, mamy tych takich już pisemnych, bo przygotowaliśmy wzór deklaracji, na tej podstawie trzeba opłacić fakturę u nas i dopiero z kwitem, takim tak zwanym kwitem, udajemy się na ten punkt dystrybucji, żeby ten węgiel odebrać. No to mamy tych konkretnych już na piśmie deklaracji co do zakupu kilkanaście, niespełna 20. Tak jak powiedziałem, przyjeżdża w czwartek te pierwsze 25 ton. Jak tylko te deklaracje będą kolejne na piśmie do nas wpływały, będziemy zamawiać kolejne partie. Złożyliśmy zapotrzebowanie na 150 ton. Patrząc na zainteresowanie, wydaje mi się, że to powinno wystarczyć, ale myślę, że jeżeli potrzeby będą większe, to i spokojnie zaspokoimy te większe potrzeby.
Czyli temat węgla mamy zamknięty. Natomiast kolejne pytanie dotyczy akcji Zima. Jak będzie wyglądała w tym roku i jak będzie temat rozwiązany w aspekcie oszczędności?
Będzie załatwiana ta sprawa tak samo jak każdego roku, tak? Nie zakładamy na razie, że jeżeli spadnie śnieg albo będzie oblodzenie, to nie wyjadą pługi i nie wyjadą piaskarki, bo oszczędzamy. No, do tego też nie można dopuścić i robiąc też oszczędności trzeba to robić i planować w sposób racjonalny i rozsądny. Nie spadać tak z jednej skrajności po prostu w drugą, więc no, mieliśmy już przykład ostatnich opadów śniegu, więc być może nie tak szybko, jakby ktoś oczekiwał, bo nie ma roku, zawsze się powtarza to samo. Zima zaskakuje drogowców.
Dokładnie.
<laughs> Jakkolwiek by nie było. Może nie tak o 6 czy o 5 rano te pługi i piaskarki wyjechały, ale około 8, 9 już się pojawiły na naszych ulicach. To samo dotyczy ewentualnych oblodzeń. Sprzęt będzie wyjeżdżał, zwłaszcza jeżeli chodzi o chodniki też. No, nie można dopuścić do tego, że nie wyjedzie piaskarka, nie posypiemy piaskiem śliskich chodników, bo oszczędzamy. To takich oszczędności robić nie będziemy, więc myślę, że liczymy trochę na tą zimę, że ona <laughs> będzie łagodna, tak, i że nie przysporzy nam dodatkowych kosztów, ale jeżeli chodzi o akcję zima, to będziemy robić to na tym samym poziomie jak w latach ubiegłych.
Panie burmistrzu, czy w gminie wzrosną opłaty za śmieci i o ile?
No, a propos w ogóle podwyżek różnych, tak, w różnych aspektach, czy to energii, czy gazu, czy paliwa, czy no ostatnio przeżywaliśmy ostatnie kilka tygodni, zanim nie znalazło się rozwiązanie prawne i Sejm nie zajął się ustawami odpowiednimi, to groziło nam podwyżka energii elektrycznej, czyli do oświetlenia, do zasilania naszych obiektów wszystkich publicznych na poziomie 600-700%, tak? Później się okazało, że ta podwyżka będzie tylko na poziomie 100, stu kilkudziesięciu procent. I dochodzimy do takiego paradoksu, że my się cieszymy z tego, że będzie podwyżka 100%, tak? Bo mogła być 600 albo 700. No ale tak to dzisiaj jest i dotykają nas wszystkich, tak? Jako mieszkańców te podwyżki to widać w sklepach, to widać, jak płacimy za różnego rodzaju usługi, za nośniki energii i można by to wymieniać w nieskończoność. Natomiast no, też musimy sobie zdawać sprawę, że w przyszłym roku wszystko wskazuje na to, że gdzieś od lutego czy od marca też również podniesione zostaną czynsze w naszych zasobach komunalnych czy w zasobach TBS-owskich. No, <laughs> tak trochę ironicznie powiem, to też będzie powód do radości, tak? Bo to będzie niespełna 10% czy około tylko 10%. I tak można by sobie zażartować, ale to nie jest żartobliwe i każdy tą podwyżkę w jakiś sposób odczuje w swoich portfelach. Ale wracając do śmieci, nie planujemy w przyszłym roku podwyżek. Jesteśmy po przetargu na wywóz odpadów i zagospodarowanie tych odpadów. Może nie po przetargu, tylko po negocjacjach, bo taka możliwość prawna również była. I co prawda opłaty czy koszty nam wzrosną w stosunku do tego, co mieliśmy w roku bieżącym o 25%, ale sytuacja wygląda tak, że w tym roku mamy nadwyżkę lekką, czyli więcej zbieramy tych opłat niż wydajemy na tą usługę i te środki przejdą na rok następny i to spowoduje też, że plus takie działania uszczelniające trochę ten system, pilnujące tych kosztów, to spowoduje, że w przyszłym roku opłaty za śmieci po prostu nie wzrosną i będą na tym samym poziomie, czyli ktoś, kto nie ma kompostownika 28,50, z kompostownikiem 27,50 od osoby.
Panie burmistrzu, pytanie odnośnie Karlińskiego Amfiteatru. Czy są jakieś plany rewitalizacji Karlińskiego Amfiteatru, który od lat niszczeje?
No i myśmy kilka lat temu nawet mieli dokumentację na rewitalizację parku całego, w tym remont oczywiście i modernizację amfiteatru, ale no ta inwestycja przynajmniej dotycząca amfiteatru, musi być, remontu amfiteatru i modernizacji musi być odłożona na kilka ładnych lat. To nie jest też, miejmy świadomość w tych trudnych czasach, gdzie ciężko tak naprawdę albo bardzo ciężko nam te budżety zbilansować, dochody, wydatki. To nie jest taka inwestycja pierwszej potrzeby, są trochę inne i myślę ważniejsze te potrzeby niż remont amfiteatru, więc to będzie musiało trochę poczekać. Nie chcę tutaj mówić ile lat, ale to są lata, tak? To jest co najmniej kilka lat. Natomiast jest szansa, myślę, w niedługiej perspektywie na rewitalizację parków, bo my już taki program realizowaliśmy wspólnie ze Związkiem, czy pod egidą Związku Miast i Gmin Dorzecza Parsęty. Samodzielnie wyremontowaliśmy park na ulicy Waryńskiego, a w ramach projektu Związku Dorzecza Parsęty na ulicy Nadbrzeżnej. Teraz kończymy park na ulicy Parkowej i wszystko wskazuje na to, że w następnej perspektywie unijnej, a zakładam, że ona się pojawi prędzej czy później, te pieniądze pojawią się prędzej czy później w Polsce, również będą takie cele i takie działania, które pozwolą nam składać kolejne wnioski o rewitalizację kolejnych terenów zielonych. Więc park pewnie będzie szybciej zrealizowany i zmodernizowany, zrewitalizowany niż sam amfiteatr.
Czy gmina w dalszym ciągu pomaga uchodźcom z Ukrainy?
No, pytanie też, w jakim sensie pomaga, bo jeżeli chodzi o materialną pomoc, to można powiedzieć, że ci nasi uchodźcy stali się już samodzielni. Nie korzystają, no korzystają oczywiście tam, gdzie są dzieci, to wiadomo, 500+ i te wszystkie świadczenia społeczne, które można świadczyć na rzecz naszych mieszkańców, no oni też są nasi, to prawda, tylko mówię o Polakach. Tak samo uchodźcy, podkreślam uchodźcy, nie ci, co przyjechali zarobkowo gdzieś, tylko uchodźcy mogą korzystać również z tych wszystkich świadczeń, które są dostępne dla obywateli polskich. Oni mają swój PESEL, mają do tego prawo. Myśmy mieli w takim kulminacyjnym chyba momencie około 200 osób w naszej gminie, dzieci, sporo tych dzieci. To też jest istotne, bo oni w większości zdecydowanie uczęszczają do naszych szkół, a co za tym idzie również za tymi uczniami idzie subwencja oświatowa. Tak? To są też dodatkowe środki, które możemy zagospodarować. Na dzień dzisiejszy jest dokładnie 162 osoby, w tym około 50 dzieci w sumie.
Jeżeli chodzi o te świadczenia z pomocy społecznej, to informacja jest taka, że na tą grupę osób, dwie osoby w tej chwili korzystają z takich świadczeń dystrybuowanych przez Ośrodek Pomocy Społecznej. Reszta w większości pracuje. Oni też są tacy, którzy powynajmowali mieszkania tutaj na terenie naszej gminy Karlina, utrzymują się samodzielnie i są, można powiedzieć, samowystarczalni. Nie trzeba wsparcia takiego finansowego z budżetu gminy czy to z budżetu państwa.
Panie burmistrzu, a gdzie mogą szukać pomocy osoby niewidome i słabowidzące?
No, tutaj myślę, że takim pierwszym kontaktem to powinien być Polski Związek Niewidomych. Jest taka organizacja, która wspiera właśnie te osoby niedowidzące, słabowidzące, też w kontekście pozyskiwania pomocy materialnej. Tak jak każdy inny obywatel, te osoby również mogą korzystać z tej pomocy, która jest dostępna w Miejsko-Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej. I to są te miejsca u nas szefową, można powiedzieć, nawet tej organizacji powiatowej Polskiego Związku Niewidomych jest pani Lucyna Bąkowska. Szczególnie osobom starszym nie trzeba tej pani przedstawiać, bo to jest wieloletnia mieszkanka nasza, bardzo mocno też zaangażowana w działalność Polskiego Związku Niewidomych i zawsze te osoby, które takiej potrzebują pomocy czy wsparcia, czy choćby uzyskania pewnych informacji, zawsze mogą na nią liczyć.
I do niej wszystkie problemy, prośby i zapytania kierować, tak?
Tak, bo my nie mamy jakby takich też formalnoprawnych możliwości jakichś ekstra środków wydzielonej puli na to, żeby wspierać osoby niedowidzące czy słabowidzące.
Mhm.
Natomiast poprzez Polski Związek Niewidomych ta pomoc jest udzielana. Wiemy o tym, bo też się od czasu do czasu spotykamy z panią Bąkowską i widzimy, jakie są tam możliwości.
Potrzeba. Panie burmistrzu, na jakiej zasadzie działa lodówka społeczna w Karlinie?
No bardzo prostej, tak. Ten, komu zbywa jakaś żywność, oczywiście, żeby też nie była przeterminowana, tylko zdatna do użytku, tak powiem trochę kolokwialnie, to można tam zanieść jedzenie, jakiś posiłek, jakiś produkt spożywczy, tak, wstawić do tej lodówki. Ten, kto potrzebuje, po prostu przychodzi, jeżeli coś jest, to może to po prostu zabrać. Ta lodówka u nas już od kilku miesięcy, no kiedyś było tak, że tylko przed świętami wystawialiśmy tą lodówkę, w tej chwili już jest to Taka akcja całoroczna, każdego dnia, czyli ona stoi na ulicy Parkowej przy naszym Karlińskim Ośrodku Kultury i tak jak powiedziałem, ci, którym zbywa, mogą tam wstawić jedzenie, ci, którzy potrzebują, mogą po prostu je wziąć.
Ale dla tych, którzy nie wiedzą, jest to lodówka ogólnodostępna, stojąca na zewnątrz.
Tak.
Można ją otworzyć, można ją zamknąć, kiedy się chce i jak się chce, tak?
<laughs> Tak. Tak jest, dokładnie tak jest. Stoi na zewnątrz, nie trzeba wchodzić do pomieszczenia, tylko czy to jest noc, czy rano, czy popołudnie. W każdym momencie można do niej przynieść i włożyć oraz wyjąć to jedzenie. Nie jest zamykana na klucz, na przykład na noc. Wszystko jest otwarte i powszechnie dostępne.
To była partia pytań takich prospołecznych, natomiast jest jeszcze ostatnie pytanie, które dotyczy walki z kłusownictwem. I tutaj pytanie, że zbliża się okres świąteczny, a w Karlinie od dawna jest problem kłusowników ryb. I czy nasze rzeki, no tutaj rzeki w Karlinie, w dalszym ciągu chronią strażnicy?
No, nie do końca bym się zgodził z takim twierdzeniem, że to jest problem kłusownictwo, bo jak może nie wszyscy pamiętają, ale kilka lat temu, bodajże w 2016 roku zarządzanie obwodem rybackim właśnie przejął Związek Dorzecza Parsęty. Od razu tym jednym z priorytetów naszych działań było właśnie zapobieganie kłusownictwu albo zwalczanie tego kłusownictwa. I powiem, że do dzisiaj pracują tam 4 strażników na etatach, czyli oni są nad wodą dzień w dzień. Oczywiście nie w każdym miejscu, bo to trudno ogarnąć. Obszar jest dosyć duży, ale warto też powiedzieć, że w tych działaniach wspierają bardzo mocno naszych strażników społeczne straże rybackie. Jest taka społeczna straż w powiecie białogardzkim, w powiecie szczecineckim, w powiecie kołobrzeskim. Do tego trzeba też doliczyć funkcjonariuszy, czy to policji, czy Straży Granicznej, bo oni też tutaj współpracują z tymi wszystkimi służbami po to, żeby tych patroli nad rzeką o różnych porach, nie tylko od 7 do 15, ale również w godzinach nocnych, wieczornych było jak najwięcej. Ale ten rok jest może taki trochę inny od poprzednich. Tak? Też w tym roku widać trochę więcej tych przypadków kłusownictwa i też więcej udaje się łapać. To znaczy, że trochę bardziej niektórzy chcą w sposób nielegalny korzystać z walorów naszych rzek. I ostatnie zdarzenie, które miało miejsce na elektrowni w Rościnie, bardzo nas niepokoi, bo tam na Rościnie między innymi są odławiane trocie i łososie, jest pozyskiwana ikra i mlecz i tam też te ryby, które zostały złapane, niektóre są od razu wypuszczane do rzeki, bo my nie korzystamy, nie ma 100% ikry wyciągniętej z ryby czy mleczu, tylko zostawiamy tak, żeby jeszcze w sposób naturalny ta ryba mogła się wytrzeć. Ale tam też trochę tych ryb było w takim basenie malutkim, takim przeżyciowym, tak? Czyli trochę tu i później się wypuszczamy te ryby do rzeki, bo nie ma tak, że ryba po pobraniu ikry jest zabijana i zabierana do domu. To od wielu lat tego nie stosujemy. No i niestety tam dostało się dwóch takich delikwentów, którzy z jednej strony zabrali część ryb, część ikry na rybku po prostu została zniszczonych. Te straty, które my szacujemy, to ponad 40 tysięcy złotych. I to jest naprawdę ogromna szkoda dla środowiska. Policja prowadzi dochodzenie. Myśmy też wyznaczyli tam 5 tysięcy złotych nagrodę za uzyskanie informacji, które pozwolą tych sprawców złapać. No i mam nadzieję, że działania policji doprowadzą jednak do zatrzymania tych, którzy to zrobili, bo bez sensu dokonali zniszczeń, których nie trzeba było dokonywać.
Bardzo dziękuję za wszystkie odpowiedzi i dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.